Stalker to początek wielu gier, filmów i wycieczek krajoznawczych, bazujących na tragicznej katastrofie elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Seria popełniona przez miejscowego, ukraińskiego producenta gier, studia G S C Game World, wydana dwa tysiące siódmy rok na komputery z Windowsami. Ponoć już w rok sprzedano ponad dwa miliony egzemplarzy. W grze skupiono się głównie na fikcyjnych anomaliach fauny i flory oraz wielu teoriach spiskowych. Pomysł poszedł w parze z świetnie przemyślanym scenariuszem i proszę bardzo. Mamy rarytas. Każde wydanie opowieści to historia oczami innej postaci, świetnie oddane ruskie klimaty i zagrożenia ze strony natury powodują, że można łatwo zapomnieć, że to tylko gra. To drugie takie po Lukasie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku ogromne boom. Nagłe parcie na wszystko, co dotyczy klimatu gry, wycieczki do Ukrainy, gadżety, ruski osprzęt wojskowy, prace artystyczne, filmiki, gierki, obudowy komputerów stylizowane na radiostacje, nigdy nie widziałem tyle cyrylicy w internecie. Ruski złom na giełdach internetowych, tego jeszcze nie było. Seria trzech części podbiła z hukiem rynek gier, że wspomnę o licznych większych i mniejszych modach i grach bazujących na serii, każdy chciał kromkę z tego. Nawet po latach widać nowatorskie podejście do prowadzenia narracji opowiadanych przez grę wielu historii w tym świetnie dopracowanym, otwartym świecie, gdzie wybory i kolejności zdarzeń mają wpływ na naszą wyobraźnię. Pomimo podstarzałej grafiki po latach nadal polecam Norbert.
Listen up.
Hello. Good hunting.
Sultan wants to see you.